Hej, przyjaciele! Przejedziecie się? W drogę! Tut, tut!
Zagadkowy pociąg.
Dojechaliśmy na stację. Zatrzymuję się. Hej, dzisiaj są urodziny tygryska. Sto lat, tygrysku!
Mhm. Oho. Jej!
Tygrysek upiekł tort z okazji urodzin i chce, żeby każdy pasażer dostał jeden kawałek. Na ile kawałków powinien pokroić ten tort?
O. Hmm.
Musimy policzyć, ilu pasażerów jest w wagonie.
O.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Oho! <laughs> Oh! Ho, ho, ho. Mhm. O.
O nie! Tygrysek nie dostał tortu.
Ah.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Um. Um. Um.
Niech nam żyje sto lat, niech nam żyje sto lat, niech nam żyje drogi tygrys. Stop! Stop! Oj, w torach jest dziura. Nie przejedziemy. Co robić? O, a jaki kształt ma dziura? Prostokąta. O, już wiem. Potrzebujemy czegoś prostokątnego, żeby uzupełnić tę dziurę. Czekajcie, ale czego możemy użyć? Naokoło są tylko kwiaty.
Juhu!
Hej, pasażerowie! Czy macie może ze sobą coś prostokątnego? Konewka. Poduszka. Koło od roweru. No tak, poduszka. Ona jest prostokątna i może pasować. Lisku, czy mógłbyś nam pomóc? Super! Pasuje idealnie. Jedziemy dalej. Tut, tut! Trzymajcie się mocno. Dojechaliśmy do ostatniej stacji. Proszę, żeby wszyscy opuścili pociąg. Do widzenia! Pa, pa! Wszyscy pasażerowie już wysiedli. O, co to? A? Długie uszy i ogon? Może to żyrafa? <laughs> Nie, pewnie, że nie. <laughs> Brązowa sierść. Chyba już wiem. Hej, to osiołek. <laughs> Dzień dobry, osiołku. <laughs> Do widzenia, przyjaciele. Do zobaczenia jutro. Tut, tut.
Baby T V.